Idziemy na zakupy do Kauflandu, a w Kauflandowej gazetce sporo dobrych produktów w dobrych cenach. 3,25 za mleko, no proszę. Od razu biegnę. Albo jeszcze wieprzowina, mamy mięso mielone, albo różnego rodzaju sery, albo też słodycze, albo też przegląd nabiałowych produktów. To wszystko pojawi się, jak i makarony, jak i mleko, jak i woda. Zachęcam do tego, żeby zerknąć na szybko do Kauflandowej gazetki. Chciałbym, żeby ten film trwał 2-3 minuty, ale chyba się nie da, nie wyrobimy się. No, bo tyle tego jest. Zaczynamy od pierwszej strony. Oferta obowiązuje od 20 do 26 października. Na pierwszej stronie mleko nam się kłania za 3,25 za mleko UHT 2%. No to jest dobra cena. Dawno mleka nie widziałem w promocji w takiej cenie. Mamy jeszcze kawę mieloną Tchibo Family, tą żółtą, popularną, 12,99. Warto też zwrócić uwagę na cenę papieru toaletowego Foxy Artistico za 19,99 za sztukę. Co jeszcze dalej mamy w Kauflandowej gazetce? Super ceny, karkówka wieprzowa za 13,99. Dodatkowo jeszcze dokładamy pomidory polskie malinowe, takie słodkie, soczyste, idealne na kanapkę jeszcze z majonezem. Nie jest to zdrowe, ale przynajmniej pyszne. Za 6,99 za sztukę. Mamy jeszcze chociażby ręcznik papierowy za 8,49, też dobra cena. Albo kup 3 plus 1 gratis. No wszędzie, w każdym markecie teraz znicze, wiadomo, przed 1 listopada. Mamy super ofertę tygodnia w Kauflandzie, czyli mleko za 3,25 z kartą Payback, 2% mleko. To jest naprawdę bardzo dobra cena. Co jeszcze? Wieprzowinę mamy w cenie 5,99. Trzeba posiadać kartę Payback albo przy sobie, albo w telefonie jest też taka możliwość. Mamy kolejne produkty, czyli makaron za 3,99 przy zakupie 3 sztuk. Mamy kolejne produkty, kup 2, zapłać mniej, chociażby za serki piątnica albo za ser pleśniowy. Też w promocji miks tłuszczowy za 7,79 w tej gazetce Kauflandowej. I kłania się też Hellmann's, oryginalny majonez za 9,99 albo też płatki zbożowe lub kukurydziane za 5,99. Tutaj mamy makrelkę. Uwielbiam filety z makreli z firmy Graal za 5,59. Może nie są najtańsze, może można znaleźć tańsze rybki, ale te filety są świetne, polecam je, lubię, to nie jest żadna reklama, nikt tu mi nie płaci za reklamy, po prostu to jest takie moje polecenie. Co jeszcze? Czekolada Milka to absolutny hit cenowy, kup dwie sztuki, zapłać mniej. Za sztukę 2,99, no to taka cena to kusi nasze portfele i podniebienia. Hortex, napój niegazowany za 2,99, też warto zwrócić na to uwagę. Mięska jak zwykle, przegląd mięs, mięso, drób, żeberka na przykład w dobrej cenie 13,79 albo polędwiczka wieprzowa za 24,99. Też dobra cena. Lubię dobre ceny. A to wiadomo, że teraz każdy lubi dobre ceny w trakcie inflacji, w momencie, kiedy mamy inflację na poziomie 17%. Ser Gouda.
Jakiś taki średnio żółty ten ser Gouda, ale za 2,79 może w sklepie będzie wyglądał troszeczkę inaczej, bardziej zachęcająco. I przegląd różnego rodzaju mięs, jak widzicie na załączonym obrazku. Jedziemy dalej. Co mamy? Mamy produkty nabiałowe, czyli na przykład śmietana. Uwaga, od czwartku, od 20 śmietana łaciata za 2,99. Mamy też koktajl odżywczy, mamy też margarynę roślinną MR, ta popularna od Bielmaru za 5,99, albo mleko zagęszczone za 4,49. Kolejne sery na tej stronie, sery Apetina na przykład, albo ser morski, edamski od Mlekowity. Jest w czym wybierać. O, i mozzarella, zawsze mozzarelli szukam. Mozzarella za 2,99 przy zakupie 3 sztuk. Polecam serdecznie. Bardzo dobry chleb tostowy w Kauflandzie za 2,79. Ogólnie warto sobie spróbować tego chleba, w tosterze oczywiście. Makarony za 3,99 Lubella. Można by było powiedzieć, pamiętam jak były te makarony za 2 złote. No ale to było pół roku temu, nie wiem dlaczego mówię jak dziadek. Niestety, no, jesteśmy przyzwyczajeni już chyba do takich wysokich cen. Chociaż proszę bardzo, 2,79 da się, da się. Fusilli, bardzo dobry makaron kupuję w Kauflandzie. Też można zwrócić na to uwagę. No i kawa. Czym by był dzień bez kawy? Polecam kawę Dallmayr, bardzo dobra, za 46,99. Cena mogłaby być lepsza, ale nie jest też taka tragiczna. No i co jeszcze mamy? Jeśli chodzi o wody, to Cisowianka za złoty 29 za jedną sztukę, albo Jurajska za złoty 69. To był szybki przegląd Kauflandowej gazetki. Dzięki, polecam subskrypcję kanału.